Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest superpozycja funkcji, złożenie funkcji. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru oraz coś do pisania. I rozpoczynamy. Mamy wyznaczyć złożenie funkcji f z f, jeżeli i podane mamy dwa podpunkty. Rozpoczniemy od podpunktu A. Co to jest w ogóle złożenie funkcji? No więc, moi drodzy, złożenie funkcji to jest zastąpienie argumentu jednej z funkcji całą inną funkcją. Czyli tak jakby ja w jedną funkcję wkładam drugą. W naszym przypadku muszę złożyć dwie te same funkcje, dlatego musimy być dosyć ostrożni i uważni, jeżeli chodzi o wkładanie tej funkcji, ponieważ będziemy cały czas operować tą samą funkcją. No więc tak, zapisujemy to w ten sposób. F złożone z f od x to się równa. Mogę to zapisać następująco, że to jest f od f od x. I taka postać pokazuje nam faktycznie, że w moją funkcję f muszę jako argument włożyć funkcję f. Czyli tak jak już mówiłam, muszę x w tej zewnętrznej funkcji, czyli funkcji f, zamienić tutaj na ten argument. I ja mogę to zapisać jeszcze inaczej. Czyli to jest f od i zamiast f od x wpiszę wzór, czyli x kwadrat plus 3 i to się równa. I teraz w moją funkcję f muszę włożyć ten argument, czyli każdego x zapisuję w takiej postaci. Czyli tu mam x kwadrat, czyli to będzie mój argument, czyli x kwadrat plus 3 do kwadratu, czyli to jest mój x i to jeszcze plus 3. I ewentualnie mogłabym jeszcze to rozbić ze wzoru skróconego mnożenia. Ja zostawię to w ten sposób, żeby było widoczne, co tutaj się stało, czyli w tego x tutaj włożyłam mój argument. I to jest złożenie funkcji w podpunkcie A. Jak to wygląda w podpunkcie B? Tutaj zapisujemy ponownie, czyli f złożone z f od x równa się. Czyli to jest f od f od x i to się równa. Moje f od x to jest sinus x, czyli to będzie f od sinusa x, czyli uwaga, tego x, który jest moim argumentem, muszę zastąpić tym argumentem. Czyli to będzie sinus w nawiasie i zamiast x wpisuję sinus x, czyli argumentem sinusa jest sinus. I tak wygląda, moi drodzy, złożenie funkcji w podpunkcie B. I to jest koniec zadania. Tutaj, jeżeli chodzi o różne kombinacje, można mieć kilka funkcji, można sobie je składać dowolnie, czyli tutaj można bardzo wiele ciekawych rzeczy robić.
To jest koniec, moi drodzy, naszego zadania. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie do innych zadań związanych z superpozycją, z złożeniem funkcji, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.